O! Ła. Bolało. Rozbijam to, co jest na razie tutaj luzem. Jak tylko przejdzie ta fala opadowa, jak tylko to przejdzie, wyruszam tutaj, znaczy wyruszam. No schodzę tylko parę metrów niżej, tam będę rozdziabywał żyłę. A na razie sobie rozbijam większe głaziki, które tutaj ktoś tam wyciągnął. No, coś tam pojedyncze, może nie urywające. Jak tam dojdę do tej żyłki, tylko niech przestanie padać. Albo chociaż trochę zelży. No. Trzeba się porozglądać. Rozglądać się trzeba.